Piąta Księga Mojżeszowa, rozdział trzydziesty drugi. Nakłońcie uszy, niebiosa, a ja mówić będę, i niech słucha ziemia słów ust moich. Niech kropi jak deszcz, jak nauka moja, niech ścieka jak rosa mowa moja, jak drobny deszcz na świeżą ruń, jak ulewa na trawę. Gdyż imię Pana głosić będę. Oddajcie uwielbienie Bogu naszemu, On jest skałą, doskonałe jest dzieło Jego, gdyż wszystkie drogi Jego są prawe. Jest Bogiem wiernym, bez fałszu, sprawiedliwy On i prawy. Źle postąpił wobec Niego. Nie są synami Jego przez przywary swoje, ród krnąbrny i przewrotny. Czy Panu tak odpłacicie, ludu głupi i niemądry? Czyż nie jest On Ojcem Twoim, Stwórcą Twoim? Czyż nie On Cię stworzył i utwierdził? Wspomnij dni dawne, rozważcie lata dawnych pokoleń. Zapytaj Ojca Twego, a oznajmi Ci, starszych Twoich, a powiedzą Ci, gdy Najwyższy przydzielał dziedzictwa narodom, gdy rozdzielał synów ludzkich, już ustalał granice ludów według liczby synów izraelskich, gdyż działem Pana jest lud Jego, Jakub wyznaczonym mu dziedzictwem. Znalazł go w ziemi pustynnej i w bezludnym zawodzeniu pustyni. Otoczył go, doglądał go, strzegł go jak źrenicy oka. Jak orzeł pobudza do lotu swoje młode. Unosi się nad swymi pisklętami, rozpościera swoje skrzydła, bierze na nie młode i niesie je na lotkach swoich. Tak Pan sam jeden prowadził go, nie było przy nim obcego Boga. Powiódł go po wzgórzach ziemi, aby spożywał plony pól, karmił go miodem ze skały i oliwą z opoki krzemiennej, śmietanką krowią i mlekiem owczym, wraz z tłuszczem jagniąt i baranów z Baszanu i kozłów oraz najwyborniejszą mąką pszeniczną. A zapijesz to winem z krwi winogron. Utył Jeszurun i wierzga, utyłeś, stłuściałeś, zgrubiałeś i porzucił Boga, który go stworzył. Znieważył skałę zbawienia swojego. Pobudzili jego zazdrość cudzymi bogami, podniecili go obrzydliwościami, składali ofiary demonom, które nie są bogami, bogom, których ojcowie wasi nie znali, nowym, które niedawno się pojawiły, skałę, która cię zrodziła, zaniedbałeś, zapomniałeś Boga, który cię w boleściach na świat wydał. A gdy Pan to ujrzał, wzgardził nimi i z niechęci do swych synów i córek rzekł: zakryję przed nimi oblicze moje, zobaczę, jaka będzie przyszłość ich, gdyż ród to przewrotny, synowie, w których nie ma wierności, pobudzili mnie do zazdrości tym, co nie jest Bogiem.
Podniecili mnie marnościami swoimi, więc i ja pobudzę ich do zazdrości tymi, którzy nie są ludem, podniecę ich narodem nikczemnym, gdyż ogień zapalił się przez gniew mój i płonie do głębin podziemi. Trawi ziemię wraz z plonem jej, wypala posady gór. Zgarnę na nich nieszczęścia, strzały moje na nich zużyję. Będą wyczerpani głodem, strawieni gorączką i jadowitą zarazą. Wypuszczę na nich kły zwierząt wraz z jadem tych, co pełzają w prochu. Na zewnątrz osierocać będzie miecz, a w mieszkaniach groza, zarówno młodzieńca jak pannę, jak niemowlę oraz męża sędziwego, byłbym rzekł, potłukę ich, wytracę między ludźmi pamięć o nich, gdybym się nie wzdrygał przed zniewagą wroga, aby nie wypaczyli tego ciemiężcy ich, aby nie powiedzieli, nasza ręka jest górą, a nie Pan uczynił to wszystko, gdyż są narodem pozbawionym dobrej rady i nie ma w nich roztropności. Gdyby byli mądrzy, zastanowiliby się nad tym, zrozumieliby, co ich czeka. Jakżeby jeden mógł gonić przed sobą tysiąc, a dwaj zmusić do ucieczki dziesięć tysięcy, gdyby ten, który jest ich skałą, nie był ich zaprzedał, a Pan ich nie porzucił. Gdyż nie jest jako nasza skała ich skała. Także nieprzyjaciele nasi są tego sędziami, gdyż z winorośli Sodomy jest winorośl ich i z niw uprawnych Gomory winogrona ich to winogrona jadowite. Gorzkie są ich jagody, smoczym jadem jest wino ich, okrutną trucizną żmij. Czyż nie jest to zakryte u mnie, zapieczętowane w skarbcach moich? Pomsta do mnie należy, ja odpłacę, do czasu, gdy zachwieje się noga ich, gdyż bliski jest dzień klęski ich i spieszą się ich przeznaczenia. Gdyż Pan upomni się o prawo ludu swego, ulituje się nad sługami swoimi, gdy zobaczy, że znikła siła i że nie ma ani niewolnika, ani wolnego, i powie, gdzież są bogowie ich, skała, na której polegali, którzy tłuszcz rzeźnych ofiar ich zjadali i pijali wino ich ofiar z płynów. Niech powstaną i pomogą wam, niech będą wam osłoną. Patrzcie teraz, że to ja, ja jestem, a oprócz mnie nie ma Boga. Ja pozbawiam życia i darzę życiem, ja ranię i leczę. I z ręki mojej nikt nie zdoła się wyrwać, gdyż podniosę ku niebu rękę moją i powiem, ja żyję na wieki. Gdy wyostrzę miecz mój błyszczący i sąd podejmie ręka moja, Wywrę zemstę na wrogach moich i odpłacę tym, którzy mnie nienawidzą. Krwią upoję strzały moje, a miecz mój naje się mięsa. Krwią poległych i pojmanych, z nieczesanych głów wrogów, wysławiajcie narody, lud Jego, gdyż pomści krew sług swoich i zemstę wywrze na wrogach swoich, ale ziemię swoją i lud oczyści z grzechu. I przyszedł Mojżesz i przemówił słowami całej tej pieśni do ludu, on i Jozue, syn Nuna. A gdy Mojżesz wypowiedział do końca te słowa do całego Izraela, rzekł do nich jeszcze: Weźmijcie do serca swego wszystkie słowa, którymi ja was dziś ostrzegam, abyście je przekazali waszym synom, by starannie spełniali wszystkie słowa tego zakonu, gdyż nie jest to dla was słowo puste, lecz jest ono waszym życiem. I przez to słowo przedłużycie życie swoje na ziemi, do której przeprawiacie się przez Jordan, aby ją objąć w posiadanie. Tego samego dnia przemówił Pan do Mojżesza tymi słowy: Wstąp na górę Abarim, górę Nebo, która jest w ziemi moabskiej, naprzeciw Jerycha, i spójrz na ziemię kananejską, którą daję synom izraelskim na własność. Na górze, na którą wstąpisz, umrzesz i zostaniesz przyłączony do swojego ludu, jak umarł Aaron, twój brat, na górze Hor i został przyłączony do swojego ludu, za to, że sprzeniewierzyliście się mi spośród synów izraelskich przy wodach Meriba w Kadesz, na pustyni Syn, za to, że nie uczciliście mnie jako świętego pośród synów izraelskich. Tylko z daleka zobaczysz ziemię, lecz tam nie wejdziesz do ziemi, którą ja daję synom izraelskim.